Szalony mecz. Myślę, że mógł się pewnie podobać kibicom, bo, bo padło dużo goli, ale um, dla nas to było bardzo ważne. Chcieliśmy dzisiaj zwyciężyć i, i, i to zrobiliśmy, bo mamy swoją drogę w Ekstraklasie, ale też myślimy o tym, co przed nami, czyli o finale Pucharu Polski. Dlatego uważam, że to zwycięstwo dzisiaj zbuduje naszą mentalność jeszcze mocniej i, i, i da nam jeszcze więcej pewności siebie. Moja drużyna jest szalona i to, co dzisiaj zrobiliśmy i ta wiara, którą mieliśmy do końca, to jest coś niesamowitego, coś bezcennego i, i, i duże ukłony dla mojego zespołu za to, że potrafiliśmy do tego meczu wrócić i potrafiliśmy, potrafiliśmy zwyciężyć. Jestem dumny z całego zespołu, ale też z indywidualności, które, które pchały mój zespół do, do zwycięstwa. Zrealizowaliśmy nasz plan i teraz od tego momentu całe nasze skupienie jest na finale Pucharu Polski. Dziękuję.
Szalony mecz i mecz niestety dla nas zakończony porażką. Bardzo źle weszliśmy w ten mecz. Mimo że plan był taki, żeby właśnie tą, ten początek, doświadczeni tym, jak graliśmy w pucharze, jak to wyglądało w pucharze przeciwko Pogoni. I plan właśnie był taki, żeby być bardzo czujnym, bardzo uważnym, blisko przeciwnika, bo, bo Pogoń ma jakościowych zawodników i no niestety weszliśmy fatalnie w mecz. Daleko od... Nie można tak tracić bramek i szczególnie tej, każdej, ale tej, ta pierwsza to jest, to jest po prostu kolejny błąd w polu karnym. Yy, odrabiamy straty po przypadkowej bramce, ale, ale działaniach takich, jakie stosujemy przy wrzutach z autu. Yy, zespół się podnosi w ostatniej minucie pierwszej połowy dostaje bramkę na dwa jeden po szybkim ataku, gdzie też widzieliśmy, jak się zachować i co mamy zrobić, ale nie chcę już mówić o tym, co wiemy, jak y, mamy działać, bo to jest oczywiste, są rzeczy i, i powiedzieliśmy sobie o tym w przerwie, dokonaliśmy zmian i, i chyba od dawna nie widziałem e, puszczy, prawdziwej Puszczy Niepołomice, tak jak wyglądaliśmy w pierwszych minutach drugiej połowy. To była prawdziwa Puszcza Niepołomice. Na to nas stać. Na właśnie taką grę, blisko przeciwnika, agresywną i strzelić trzy bramki. dziesięć minut. Tak mogą, tak możemy grać. I nagle po przy cztery dwa rzut karny i zaczyna się wszystko sypać, zaczynamy być znowu dalej od przeciwnika, znowu yy, pełni obaw. Rywal to wykorzystał, yy, a już bramka na pięć cztery to, to po prostu trochę nas zabiła i, i tu jest Duża, duża sprawa do, dla, do tego, żeby spróbować zespół wyciągnąć, bo tak jak powiedziałem, zapracowali zawodnicy bardzo mocno na to, żeby wyjść z takim rywalem jak Pogoń na, na taki wynik. No i potem za dużo błędów, za dużo błędów w organizacji gry w defensywie. Posypało się to trochę, za dużo obaw po tym karnym. Niestety skończyło się dla nas to bardzo źle i musimy się poważnie zastanowić, co zrobić, żeby ten zespół wyciągnąć, bo no nie da się nawet zremisować meczu u siebie, jak się traci pięć bramek. No to, to jest, to jest jedynka na szynach za grę w defensywie i, i tyle. Chwała chłopakom za ten powrót do meczu i, i te akcje, te bramki po przerwie, ale no niestety nie, nawet nie remisuje się meczu, gdzie się strzela cztery bramki, no to jest to naganna gra w defensywie i, i zdajemy sobie z tego sprawę. Dziękuję.